No dwie. Siema, siema. Zobaczcie, pierwsi nad wodą dzisiaj. W końcu bez wiatru. Widać po wodzie, że coś się dzieje.
A,
A ktoś nam pudełko z przynętami zajebał i tak cały dzień od rana. Powiem ci, kurwa, tak to już jest. Co tam? Byki, bydlaki.
Żeby nie było tak,
A Mateusz, no, a Mateusz nosi, nosi, pytam, wszystko wziąłeś? Chyba tak, wiesz.
żeby nie było tak dobrze, to prowizję sobie wzięliśmy za dostarczenie.
Dobra.
Także masz mniej do noszenia.
Ale wracam po gąbkę, patrzę.
No właśnie widzę takie jakoś toniecie.
Ty. Nie.
Wracam po gąbkę, patrzę, przynęty leży. Mówię, trochę zapomniał, <laughs> też wziąłem.
Aha.
A Mateusz mówi, za Rafała i Paweł.
A zostawiłem wam specjalnie na pontonie, tak.
Na pontonie leżało, ja mówię, no, z ziemi wszystko pozbierał, a na pontonie zostało.
O, a pan mówi, kurwa, przecież, przecież miał nam zostawić, mówi. O, ale jętka tłusta, jak siadła, ja pierdolę. Ale pstrągi żarł.
Ja mówię, kurde, płyniemy, mówię, o, mówię, jakieś winetne znaki dymne daje.
Dwa brania były.
Tak, mówię, ty.
Ściągnięte gumy normalnie, no.
Tak?
Tak?
I z dozbrojką.
No, tak. No.
Trafił za samogon.
No konie walą, no normalnie pstryk tak.
A to ziemi leży.
Normalnie ściągnięta do, dotąd.
O, no to...
Albo trochę mniejszy po prostu.
My staniemy za wami, kawałek chwilę porzucamy, a później płyniemy na paklicy.
Na wyjście?
Po co tam?
Ty, kurwa, to pudełko z przynętami?
Tu leży. Zawodnik. Muszę sobie prowizję z niego wyciągnąć. Tato nie masz przywiozłem.
Zasłonię się, żeby nie było, że się śmieję. <laughs> A to już jest opóźniony odbiór.
Jak się tam piosenkarka nazywa?
Którą? Nie mam pojęcia.
Tam każda dziewczyna jest, kurwa, ja mam cały na końcu języka i tak sobie nucę, nucę i nucę.
Ale wiem, o co ci chodzi, ale...
Ona tak na tym fortepianie też gra, tak śpiewa. Ta czarna, yy, dłuższe włosy ma.
Siemanko.
Siemanko.
Dla nas dzisiaj dzień dopiero się zaczyna. Jeszcze troszkę pada, ale to już nie jest deszcz, który by nam przeszkadzał. Płyniemy sobie na miejscóweczkę. No i mam nadzieję, dzisiaj skończy się to rybą. Już było widać jakieś pierwsze ataki, więc jest nadzieja.
Razem po...
Mateusz, słucham.
Pozdrów od kolegi.
E, masz pozdrowienia od mojego kolegi. Z łódki. To ty też masz pozdrowienia.
Dziękuję.
No, no to jak masz zainst... No, hej, hej. No, pa. Już wiem, czemu nie bierz.
Pospiesz się, bo zaraz będę branie.
Co?
Pospiesz się, bo zaraz będę branie.
Bardzo mnie to cieszy. To jesteśmy z pięćdziesiąt metrów od brzegu. Lekko. I przepływaliśmy łódką i zobaczyłem drewniany pal wbity. Tak jak widzicie. Po samą powierzchnię, na sześciu metrach. No, szacuneczek dla tego pana, który tam miał kładkę. Wiecie co? Uczyłem Arka, jak zrobić podbicie i pokazałem wszystko od A do Z. Ale szczurek.
Kurczę. A już myśleliśmy, że to okoń jest ładny.
No, tak strzelał jako koń. <laughs> Tak się to robi właśnie.
No. Teraz, teraz będę wiedział. <laughs>
Boż, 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 boż. Ciebie normalnie strach złapać. Taki szczurek. Ale fotkę sobie zrobimy z tobą. Zrobisz mi zdjęcie?
No jasne.
To dawaj swoim zrób.
O, ochcił ci podbierak. O, no czekaj. Już? Gotowy?
Ja tak.
Tak z kucnięcia, nie? Na tle.
W ręce nie bierzesz brał?
Co?
W ręce nie bierzesz?
Czekaj. Tak? Nie no, wezmę w rękę.
No, myślałem, że pół
No zrób jeszcze takie. Dobra.
Oki.
Wypuszczamy rybę do wody. Pięknie. Tak zawsze jak mi ryba tak idzie właśnie pod powierzchnią, to nie mam kamery na nią. <laughs> A jak jest na nią kamera, to jest tak oplum. W końcu. W końcu i Jarek ma. Przetrę wam kamerkę.
Dzięki Mateuszowi. Uczyłem się podbić od mistrza i coś się wcięło.
Podnieś go na kij jutro. No, taki szczypiorek mój. No, popuść sobie z kija i...
Dzięki, Mateusz. Ale pistolecik. I am happy.
Okej. Weź go tak troszkę bokiem, głową do przodu. O, świetnie.
Cała sesja zdjęciowa. <laughs>
No jak? Wypinaj rybkę i do wody ją.
O, dawaj, dawaj.
Widzisz. piętnaście minut poćwiczyłeś podbicie i efekt, nie?
I są efekty. No. Dwa. Uwalniamy okazy. <laughs> Popłynął.
No i elegancko.
Jestem szczęśliwy. Dzięki bardzo.
Także jutro nam się zapowiada fajna pogoda. No co, no teraz już późno. Nie wiem, jak mnie widać w ogóle. Na telefonie jest to widać jeszcze w miarę. Mam nadzieję, że na GoPro też. I wszystko będzie ładnie widać. Jutro troszeczkę wcześniej powalczymy niż dzisiaj. W prognozach pokazują, że będzie padać tak do piątej. To może...
Do piątej rano.
No, o piątej rano, nie, dzisiaj padało do czwartej, ale po południu. O, to może z rana będziemy. Także do jutra.
No, jak tam u was? Bo my dopiero spływamy. Moment i się ciemno zrobiło. To by to... Jeszcze raz. Razi po oczach. Nie mogę się skoncentrować. A jak tam u was wyniki? Bo my dopiero dzisiaj spływamy. Momentalnie się zrobiło ciemno. I teraz wracamy po ciemku, ale jeszcze wodę widać bez problemu. Ile to? Pół godziny po zmierzchu jest. I co? Arek w końcu złapał szczupaka. I o to właśnie chodzi. Siemanko, tak jak mówiliśmy, meldujemy się z rana. Ten kolejny słoneczny dzień.
Troszkę później niż zwykle.
Ale jak pada z rana, to wiecie, jak to się chce. Tym bardziej, że jesteśmy już tutaj szósty dzień. Został jeszcze dzisiaj i jutro do złapania jakiegoś fajnego pajka. Wczoraj jak wracaliśmy, to znaleźliśmy fajną górkę. Dzięki echo i dzisiaj od razu tam płyniemy. Było tam trochę ryby, więc jest nadzieja.
Co tu się dzieje? Ale łowita. <laughs> Testujemy kaczora Donalda. <laughs> Od Sewerza. Tam są takie ładne kaperlonki. No leci gorzej niż jerk, ale dużo większy. Może coś stoi przy łódce. Może coś stoi przy łódce. Oj, bym się zdziwił.
Pod łódź taki atak.
<laughs> Wiecie co? Rzuciłem tak bardzo precyzyjnie w trzciny i wyskoczyły tam rybki i za chwilę miałem puchnięcie. Tak, ale takie kopnięcie, normalnie przycięcie i złowiłem. Patrzcie, jaka płotka. Piękna płoteczka. Już chyba zezgonowana, bo po prostu dostała w mózg. <laughs> Ale piękna płotka. Znaczy, trzeba uwolnić ten okaz. Szybko wypięcie. Jeszcze fotka z okazem. Wiecie, tak o. O, fotka z okazem. O, się rzuca. W dwóch rękach trzeba trzymać. No i dobra, wypuszczamy rybę do wody.
Trzymaj za ogon, żeby się dotleniła.
A, za ogon, żeby się dotleniła, no tak. No i rzuca się strasznie. Wypuszczamy okazy. No, dotleniłaś się już? Niestety, ta chyba nie przetrwała.
O, popłynęła. <laughs> No, jest pierwsza ryba w ten słoneczny dzień. Próbujemy na wszystko. Rzucam sobie też jerkami, gumami, no, kanibalkami. No, ale jest ciężko. Ryba po prostu nie żeruje i szósty dzień z rzędu ta ryba będzie dłubana. Mam tylko jeszcze jutro, żeby dopaść jakiegoś szczupaka, więc może się uda.